Siemanko, z tej strony Koniuk, witam was w kolejnym unboxingu na moim kanale. E, dzisiaj rozpakujemy aparat e, Nikon Coolpix L trzysta czterdzieści. E, był w Biedronce e, za bodajże pięćset pięćdziesiąt złotych. E, co tu ma? Co on ma? No, dwadzieścia megapikseli, dwadzieścia dwa dokładnie. E, sorry, że mam lampę, ale, ale już dobra. E, zoom optyczny dwadzieścia osiem razy. E, ekran jest chyba siedem i pół centymetra, czyli tam chyba trzy cale, jak się orientuję dobrze. No co, no Coolpix, tutaj, e, tutaj są jakieś dane, co tu pisze. Jakieś tam gówno, Made in China oczywiście, bo gdzie? E, no. E, tak, tak się prezentuje opakowanie. E, a więc, e, no co, rozpakujemy to. E, dzisiaj mam e, nóż Fiskarsa. E, a więc dobra. Hmm, czy dobrze widać? Dobrze. Okej. Dobrze. Na szybko tutaj rozpakujemy. Nie wiem, może coś tam będę nagrywał. Jeszcze za niedługo będę ja kupował. To jest, mamy aparat. Ja będę kupował sobie E Z cztery tysiące, czyli tą kamerkę sportową. Tak, dobra, tu się widzę, że się tutaj otwiera. No i dobra, mamy tutaj... Co tu mamy? Dwa lata gwarancji. What the fuck? Dobra. <laughs> Mamy tutaj, e, pierwsze co mamy to instrukcję. E, dwa lata gwarancji oczywiście. Mm. P L. Co tu pisze pod P L? Skrócona instrukcja obsługi wraz z gwarancją. No, czyli mamy tutaj i instrukcję, e, i e, gwarancję. Fajnie. E, teraz chyba będziemy mieć aparat. Jak to się otwiera? Chyba tak. Okej. Okay. Teraz tutaj tak wyciągniemy. Albo dobra. E, mamy tutaj jakiś gadżet Coolpix. To jest chyba e, opaska. Oczywiście Made in China tutaj pisze. Nie wiem, czy będziecie widać, tutaj pisze Made in China. E, czyli ba, ba, na, najlepsze. E, tak, to jest smycz na aparat. Tak, tutaj Nikon, e, po drugiej stronie pisze e, Coolpix. Czekajcie, drugą stroną. E, widzicie, Coolpix, fa-, fajny, fa-, fajny dodatek. E, fajnie. E, co mamy w zestawie dalej? E, dalej mamy mm, zasłonę na obiektyw.
No, wyjdź. A czekajcie, bo tu jeszcze przyklejone jest. Yy, Okej. Yy, zasłona na yy, obiektyw możemy sobie tu później założyć. Yy, I tu nawet z twardego, ale plastiku. Nie gumy, tylko plastiku, więc może być. Jeszcze coś tam chyba jest, ale już dobra. Ups, dobra, yy, no to po tym. Yy, dalej. Mamy ładowarkę. Ładowarkę? Serio? Chyba tak. Nie no, to jest kabel U S B. Mm, na przykład jak konwertujemy zdjęcia z tego, z aparatu do komputera. Może się przydać, może się przydać. Dalej w zestawie mamy... Au. O kurde, to już cztery minuty. Mamy y, cztery baterie. I ostatnie co tu jest, czyli chyba najważniejsze, pudełko chyba już odłożymy, bo tu nic nie ma. Yy, mamy aparat. Yy, czyli wyjmiemy go teraz. O ciul. Tak się prezentuje. Yy, tu widzę, że jest osłonka na yy, lampę błyskową. Yy, tak się prezentuje. Yy, rozmiar, wow, fajnie się trzyma. Bardzo fajny aparat. Tu się robi, tu się obraca, fokus. Yy. Później wrzucę wam jeszcze kilka zdjęć yy, tego aparatu, jak to wygląda. Yy, tak, tutaj mamy wejście na te, no. Jak tutaj mamy od tyłu, tu mamy wejście na, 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 na baterię, tylko nie wiem, jak to się otwiera. Czekajcie, nie, tak, to jest na baterię. No, odejdź. No, o, dobra. Jest, tak się otwieramy. Tak się otwieramy. Tak, mamy tutaj wejście na raz, dwa, trzy, cztery yy, baterie. Yy, tak, tak on wygląda z przodu. Sorry, że świecę lampką, ale już tak musi być. Dla dobrego światła. Fajnie. Może być aparat. Na pewno będę nim nagrywał <laughs> kolejne unboxingi. Yy, dobra, a więc robimy cięcie, ja go podłączę do baterii yy, i, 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 i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. YOLO.